Blow one's mind. Wywrzeć na kimś ogromne wrażenie. When I started talking to them, three things literally blew my mind. Kiedy zacząłem z nimi rozmawiać, trzy rzeczy dosłownie zszokowały mnie. The first book by Cormac McCarthy just blew my mind. Pierwsza książka Cormaca McCarthy'ego powaliła mnie na kolana. It was one of our successful experiments that just blew my mind. To był jeden z naszych udanych eksperymentów, który wywarł na mnie ogromne wrażenie. It blew my mind when I heard it's possible to trigger an earthquake. Doznałem szoku, gdy usłyszałem, że da się wywołać trzęsienie ziemi. We analyzed the numbers and the results kind of blew my mind. Przeanalizowaliśmy liczby i wyniki trochę mnie zaskoczyły. Frankly speaking, it blew my mind and took me years to understand it. Szczerze mówiąc, zwaliło mnie to z nóg i zajęło mi lata, aby to zrozumieć. The things she told me just blew my mind and made me feel much less alone. Rzeczy, które mi powiedziała, wywarły na mnie ogromne wrażenie i sprawiły, że poczułem się znacznie mniej samotny. Przetłumacz. Kiedy po raz pierwszy zobaczyłem ten egzemplarz, po prostu mnie zamurowało. When I first saw the specimen, it just blew my mind. Wow, indonezyjskie jedzenie robi ogromne wrażenie. Wow, Indonesian food is blowing my mind. Zapraszam Cię na TikTok, angielskizwerwą.pl oraz Spotify. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Ci za czas wspólnej nauki. Do usłyszenia. Cześć.